Szefowa kuchni. Najpierw dodajemy wody. Potrzebna będzie też folia. Rozbijamy do niej jajko. Zamykamy i zanurzamy we wrzącej wodzie. Za chwilę wyjdzie nam coś fajnego. O, już czas wyciągać jajko. Gotowe. Wykładamy je na talerz i posypujemy solą. Wspaniale. Śniadanko gotowe. A ja swoje danie posypię ziołami i dorzucę kilka pomidorków. Wygląda super smacznie, babciu. A co tobie wyszło, dziecinko? U mnie? Kurczę. Zupełnie zapomniałam. To okropne. Nie powinnaś zbliżać się do kuchenki, młoda damo. Jesteś